Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Dzisiaj będzie o tym, jak przeprowadzono testy porównawcze pomiędzy samolotami F piętnaście i F czternaście, a także o tym, jak prasa i szeroko rozumiane media kreują rzeczywistość, począwszy od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. W końcowym okresie zimnej wojny jednym z najbardziej znanych i najlepiej rozpoznawalnych samolotów wykorzystywanych przez lotnictwo amerykańskie stał się F czternaście Tomcat, który trafił na wyposażenie amerykańskiej marynarki wojennej. Tomcaty szybko stały się prawdziwymi obrońcami floty i szturmem zdobyły sobie miejsce w popkulturze, między innymi za sprawą filmu Top Gun, który stał się przebojem kasowym. Nic dziwnego, że samoloty F czternaście przez wiele lat budziły duże zainteresowanie sympatyków lotnictwa i stały się rozpoznawalne nie tylko dla osób, które interesują się tematyką lotniczą. Mało znanym faktem związanym z maszynami tego typu pozostaje ich eksport poza Stany Zjednoczone, który od samego początku szedł bardzo słabo. Ostatecznie jedynym państwem, które zdecydowało się na pozyskanie maszyn tego typu, stał się Iran, który obecnie jest ostatnim użytkownikiem Tomcatów, które kilka lat temu zostały wycofane ze służby w amerykańskiej marynarce wojennej. Samoloty Tomcat wzbudziły zainteresowanie misji wojskowych wysłanych do U S A przez wiele państw. Grono potencjalnych nabywców było bardzo szerokie i obejmowało między innymi Japonię, Arabię Saudyjską, a także Izrael. Wszystkie te państwa traktowały Tomcata jako potencjalnego konkurenta samolotów F piętnaście, które ostatecznie okazały się znacznie większym sukcesem eksportowym niż opracowane głównie z myślą o marynarce wojennej Tomcat. Na liście potencjalnych nabywców Tomcata znalazły się także inne państwa, które ostatecznie zdecydowały się na zakup samolotów F A osiemnaście Hornet. Hornety pokonały F czternaście w przypadku zamówienia złożonego przez władze Australii, Kanady i Hiszpanii, które w latach siedemdziesiątych zdecydowały się na zakup F A osiemnaście Hornet. W przypadku Kanady rozmowy były już bardzo zaawansowane, do tego stopnia, że Amerykanie zdecydowali się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku na przygotowanie jednego samolotu, któremu na potrzeby testów nadano mieszane kanadyjsko-amerykańskie oznaczenia. Samolot F A czternaście A z numerem seryjnym szesnaście zero cztery zero jeden oprócz standardowego malowania stosowanego wówczas przez lotnictwo amerykańskiej marynarki wojennej otrzymał także całkiem spore kanadyjskie flagi, które wymalowano na statecznikach maszyny. Wszystko jednak na nic, gdyż Kanadyjczycy nie zdecydowali się na zastąpienie swoich C F sto cztery, C F sto jeden i C F sto szesnaście Tomcatami. Oficjalnie z powodu olbrzymich kosztów podobnego zakupu.
Więcej uwagi producent Tomcata, firma Grumman, poświęciła zamówieniu z Izraela, który również planował pozyskanie nowych samolotów. Poszukiwania nowej maszyny dla Izraela rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, gdy tamtejsze władze postanowiły, że będą szukać pięćdziesięciu samolotów myśliwskich nowej generacji. W czerwcu tego samego roku ówczesny minister obrony Szymon Peres zadecydował o przeprowadzeniu procesu ewaluacji, który miał objąć dwa typy budzące szczególne zainteresowanie władz Izraela, czyli F piętnaście i F czternaście. Obie maszyny były oceniane bardzo pozytywnie przez izraelskiego pilota Beniego Peleda, który w tym czasie był dowódcą izraelskich sił powietrznych. Peled był jednocześnie pierwszym nieamerykańskim pilotem, który latał na samolocie F piętnaście. Testy zostały przeprowadzone w bazie Edwards. W ich trakcie Peled był pod dużym wrażeniem doskonałego widoku z kabiny pilota, jednakże nie był w stanie ocenić możliwości bojowych maszyny, ponieważ udostępniono mu samolot szkolno-treningowy T F piętnaście pozbawiony uzbrojenia. Później w Stanach Zjednoczonych loty zapoznawcze na F czternaście Tomcat wykonał David Ivry, który zastąpił Peleda na stanowisku dowódcy izraelskiego lotnictwa. Ivry już jako dowódca izraelskiego lotnictwa odwiedził stację lotnictwa morskiego Miramar podczas swojej wizyty w U S A, która odbywała się na początku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Podczas lotu Ivry uczestniczył w pozorowanej walce przeciwko samolotowi A cztery Skyhawk. Później Ivry powiedział: Byłem pod wrażeniem F czternaście, nawet jeśli był ciężki na sterach. Silniki samolotu były delikatne, więc nie można było latać na nim tak agresywnie, jak w przypadku naszych myśliwców. Na tym jednak nie zakończyły się testy przeprowadzone przez Izraelczyków. Trzy miesiące po tym, jak zapadła decyzja o pozyskaniu Tomcatów przez Iran do Stanów Zjednoczonych, wyjechał Amon Arad, dawny dowódca dywizjonu latającego na samolotach F cztery Phantom. Nowym stanowiskiem Arada było kierowanie grupą Hadish, której zadanie polegało na przeprowadzeniu testów porównawczych F czternaście i F piętnaście. Arad był początkowo jedynym pilotem w grupie, więc jeszcze przed jego wyjazdem do U S A zapadła decyzja o wprowadzeniu do niej jeszcze kilku pilotów. Pierwszym z nich był Izrael Bacharaf, który reprezentował środowisko odpowiedzialne za wprowadzenie do służby w izraelskim lotnictwie samolotów Mirage trzy. Kolejnym przydzielonym do grupy był Omri Afek, który podobnie jak Arad był pilotem latającym na F cztery Phantom. Ostatnim członkiem grupy, jeśli chodzi o pilotów, został Asaf Ben Nut, który był pilotem testowym w programie budowy samolotu Kfir. Czterech pilotów wysłanych do U S A miało na swoim koncie łącznie dwadzieścia cztery zwycięstwa powietrzne. Najwięcej zestrzeleń zapisał na swoje konto Baharaf, który zestrzelił dwanaście maszyn nieprzyjaciela. Drugi na liście pod względem ilości odniesionych sukcesów był Ben Nun, który zestrzelił pięć nieprzyjacielskich maszyn. Później do grupy dołączono jeszcze Arona Kaca i grupę techników, do której należeli między innymi Moshe Keret oraz Lahav Plant. Piloci podczas oceny samolotów mieli wykorzystać doświadczenia zebrane podczas walk powietrznych, które miały miejsce podczas wojny Jom Kippur. Izraelczycy chcieli przetestować nowe maszyny pod kątem zwalczania samolotów mig dwadzieścia pięć, Tu szesnaście oraz różnych śmigłowców, które trafiły na wyposażenie państw arabskich. Izraelczycy oczekiwali, że Amerykanie wyrażą zgodę na sprawdzenie obu maszyn w bezpośredniej, pozorowanej walce, ale władze amerykańskie nie zgodziły się na podobne rozwiązanie. Zamiast tego do testów zamierzano wykorzystać samoloty A cztery i F cztery. W pierwszym rzędzie przeprowadzono testy samolotów F piętnaście, które bardzo spodobały się Izraelczykom. W drugim rzucie przystąpiono do testów F czternaście. Grupa kierowana przez Arada oczekiwała, że nowe samoloty będą co najmniej tak dobre jak F piętnaście, które testowano wcześniej. Okazało się jednak, że jest to zupełnie inny samolot działający w zupełnie inny sposób. Co więcej, okazało się, że podczas walk treningowych izraelskim pilotom, którzy latali na samolocie T A cztery, czyli szkolnej wersji samolotu A cztery Skyhawk, udało się zapędzić samolot F czternaście w kozi róg. Tak przynajmniej twierdził Izrael Baharaf. Podobne doświadczenia miał Asaf Ben Nun, który również podczas lotu na Skyhawku miał pokonać Tomcata, o którym powiedział później: F czternaście nie miał odpowiedniego ciągu, był skomplikowany i nieprzyjazny dla użytkownika. Ponadto dziwnie zachowywał się w powietrzu. Maszyna drżała za każdym razem, gdy wchodziła w duże przeciążenie. Izraelczycy nie mieli wcześniej okazji stworzyć zgranego zespołu, którego sprawność jest szczególnie istotna w przypadku działań prowadzonych przez Tomcata, który ma dwuosobową załogę złożoną z pilota i operatora systemów uzbrojenia. Ponadto izraelscy lotnicy stwierdzili, że z ich punktu widzenia możliwości samolotu F czternaście do przechwytywania jednocześnie kilku celów powietrznych nie mają większego znaczenia. Ponadto zakup pięćdziesięciu samolotów F czternaście oznaczał wydatek rzędu ośmiuset siedemdziesięciu milionów dolarów, podczas gdy identyczna liczba samolotów F piętnaście kosztowałaby Izrael jedynie sześćset dwadzieścia osiem milionów dolarów. Bezpośredni koszt godziny lotu samolotu F piętnaście oceniono na tysiąc siedemdziesiąt trzy dolary, podczas gdy w przypadku F czternaście koszt ten miał wynosić tysiąc sześćset osiemdziesiąt dziewięć dolarów. Odpowiedź na pytanie, którą maszynę kupi Izrael, była w tych warunkach dość oczywista.
Jednakże nie tylko Izrael był zainteresowany i był kojarzony z samolotami F czternaście. Do grona państw dążących do zakupu maszyn tego typu miała należeć także Grecja. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku ku zaskoczeniu wytwórni Grumman oraz ekspertów zajmujących się lotnictwem wojskowym na całym świecie, brytyjska gazeta Sunday Times ogłosiła w lipcu osiemdziesiątego czwartego roku, że Amerykanie zdecydowali się na sprzedanie Grecji piętnastu używanych samolotów F czternaście. W kolejnych tygodniach miała nastąpić decyzja o wstrzymaniu dostaw samolotów tego typu w ramach programu sankcji nałożonych na Grecję w związku z działaniami podejmowanymi w tym czasie przez rząd kierowany przez Andreasa Papandreou, który nie wyraził zgody na rozmieszczenie w Europie amerykańskiej broni atomowej. Był to dość trudny okres dla Grecji, która w tym czasie podejmowała starania o pozyskanie nowych samolotów wielozadaniowych. Wybór Greków padł na samoloty F szesnaście, natomiast trzeba powiedzieć, że Grecy wielokrotnie odkładali wybór nowej maszyny. Wśród potencjalnych kandydatów do rozpoczęcia służby na greckim niebie były samoloty Mirage dwa tysiące, F szesnaście, F A osiemnaście Hornet i Panavia Tornado. Wątek pozyskania samolotów F czternaście nigdy oficjalnie nie wypłynął, aż do momentu, gdy pojawiły się doniesienia brytyjskiej gazety. Kilka dni później pojawiła się odpowiedź ówczesnego rzecznika greckiego rządu Dimitriosa Maroduchasa, który stwierdził, że cała historia jest wymyślona przez brytyjskich dziennikarzy i nie ma żadnego związku z rzeczywistością, podobnie jak opowieści brytyjskiej prasy na temat wstrzymania dostaw samolotów na skutek greckiego stanowiska w sprawie amerykańskiej broni atomowej w Europie. Wkrótce potem, w ramach trwającego przetargu, Grecy zdecydowali się zrezygnować z samolotów Tornado produkowanych przez brytyjsko-niemieckie konsorcjum. Ostatecznie greckie lotnictwo zakupiło mieszankę samolotów Mirage dwa tysiące produkcji francuskiej i amerykańskich maszyn wielozadaniowych F szesnaście. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Jeśli tak było, to nie wahajcie się przed wsparciem kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, poprzez zasubskrybowanie kanału, a jeśli macie takie możliwości i ochotę, to także poprzez postawienie mi wirtualnej kawy.
Lub też możecie wesprzeć mnie za pośrednictwem serwisu YouTube, na którym są trzy progi wsparcia. Pierwszy w wysokości pięciu złotych, drugi dwudziestu złotych, no i trzeci sto złotych. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już jutro. Wszystkiego dobrego i trzymajcie się tam na tej YouTubie.
Do widzenia.